Siema, siema.
Hello.
Siema.
Witamy na kanale Bez Spiny, dzisiaj w, w liczniejszym gronie. Dobra, jadę tutaj od początku. Ja jestem Maciek, to jest Krzysiek.
Jola, Gabriel.
Tak jest, Jola, Gabriel.
Maricar Anton.
I, y, no i jedziemy na wodospady, bo, bo Jola z Krzyśkiem i z, i z, z Gabrielem przyjechali tutaj na Siquijor zobaczyć, co tu się dzieje. Są naszymi subskrybentami.
Tak.
Tak jest.
Także i chcą jechać na wodospady. My akurat mamy wolny, wolny czas, to, to sobie pojedziemy. Pojedziemy sobie razem i no i będziemy mieć fajny dzień, mam nadzieję.
No.
Na pewno, no to, <laughs> tam zawsze jest fajnie, także nawet jak deszcz pada.
<laughs> Będzie super. <laughs>
Także lecimy. Lejemy wachę. Waha dzisiaj jest po siedemdziesiąt dwa peso.
O co ty kot zadrapał?
Także jest lepiej.
Tak.
Tradycyjne, tradycyjne ten ujęcia ze stacji benzynowej.
Też mamy kota. Gabriel non stop.
Zawsze jak się tankuje, to nagrywam tu coś, nie? <laughs>
Gabriel, jak tam?
Jak tam dziubaka?
Spoko.
Spoko?
Okej.
A jak wy tam?
Okej, nie? Okej, okej.
Okej.
Okej, żyjemy.
To dobrze.
Okej, żyjemy, dajemy radę.
Na razie żyjemy, nie wiadomo gdzie ten Maciek nas wywiezie.
To jest. I stało się to, co przewidywałem. W końcu pobierają opłaty za wejście na wodospad.
Oh my god, nie wzięliśmy kasy.
Ja mam.
Nie no, mam przecież.
<laughs>
W telefonie mama.
Także dwadzieścia peso each.
No wiem, ja nie wiedziałam, gdzie wrzucić. Yeah.
dwadzieścia peso za głowę. Dobra, dzieci poniżej siedmiu lat nie płacą. Złoty sześćdziesiąt wejściówka, nie? Także myślę... U nas to by, wiesz, dychę, dwie dychy trzeba było wrzucić, nie? Znowu upoceni. Antka trzeba było znieść po schodach. stu czterdziestu trzech. No tu mnie nie widać.
Ale Jola niosła tego Gabrysia, osiemnaście kilo. <laughs> Dała radę.
Dałam radę. Nie wiem, po co się kopała.
<laughs> No jest wtorek, więc mniej ludzi niż w weekend na pewno. Ale i tak widać, że miejsce popularne. Ciekaw jestem, czy coś się zmieniło oprócz tego, że wprowadzili bilety.
That is for the maintenance, diba?
No w sumie <clears throat> z drugiej strony Maricar ma, ma rację, nie? Jak przy takim przepływie turystów to oni muszą tu coś robić ciągle, nie? Sprzątać to, te, te poręcze, poręcze robią. Także no tam dwadzieścia peso za wejściówkę, żeby, żeby, żeby opłacić powiedzmy tych ludzi, to jest okej, nie? No pada, pada codziennie teraz w nocy, praktycznie jest, jest dość dużo wody.
Czekajcie, ja pójdę za wami.
Baby, you want me to take him or you will do?
They have rice.
Maricar jest najszczęśliwsza znowu, bo znalazła ryż.
Ako want banana.
Okej.
Tara.
Just take it, I will pay later. Szama musi być. Op. Maayong buntag, ate.
Oh, maayong buntag sad.
<laughs> Long time no see.
Magkano, ate?
Yung pork, ma'am. Yung chicken, ma'am, eighty pesos po. May dalawa pa.
No, jadłem takie w tym, w Marii. In Maria?
Ah, Maria.
In the river there?
Okay. Pila ka pork, ma'am?
Mang yawa ni mao mapagong na mao.
Nie wiem, czy to kurde, bo to słodkowodne jest, nie? Nie wiem, czy to jest, jak to nazwać, krewetka chyba.
quince lang, ma'am. Tag quince po.
Patrzcie. Jola. Trzydzieści dwóch głupków z kamerami chyba. <laughs>
Zamiast pływać, to kamerują.
Sami vlogerzy. <laughs> To tak z Mariem żeśmy se tu latali za sobą z kamerami, nie? Mówię, że niewiele się zmieniło od naszej ostatniej wizyty tutaj, jak byliśmy z Mariem. Może jest czyściej faktycznie, nie? Może faktycznie te, te opłaty jak sobie będą tam pobierać i dzięki temu to będzie posprzątane i zadbane bardziej.
To, to ma to sens, nie? Tym bardziej, że bardzo dużo ludzi, naprawdę bardzo dużo ludzi się tu przewija, nie? Także szkoda by było to zniszczyć, nie? Co tam, synu? Niam, niam? Banana? No, co na pewno zmienili, to piętrzyli bardziej wodę, nie? Dołożyli tam kamieni. Także jeszcze, jeszcze głębiej, głębiej teraz tutaj się zrobiło. No i pada praktycznie każdej nocy, bo niby teraz jest ta pora deszczowa. Także wody nie brakuje, nie? Ja mimo wszystko nie wiem, nie lubię skomercjalizowanych miejscówek. Ale ładnie tu, no. W sumie jedna z najlepszych atrakcji na Siquijor. Takich turystycznych. Wiecie, dla mnie naj, naj, największa atrakcja Siquijor to jest, to jest nurkowanie, nie? Ale no, te wodospady, wodospady są piękne, robią wrażenie. Ale jakby były w takim stanie, wiecie, untouched, niedotknięte, niezagospodarowane, bez tych wszystkich zabudówek dziwnych tutaj, no to, to by było ładniej według mnie. Trafił, trafił mi się niedojedzony banan po Ant. A? Antek coraz bardziej zaczyna kombinować, nie? Spina się po tych skałach, włazi, chce tu, chce tam. Uwa- uważaj. No? Co? Przestraszyłeś się? Chodź. Daj rękę. Daj rękę tacie, no. Dawaj. No, bał się, że za głęboko. <laughs> Antek ciągnie cycka. <laughs> Bez spiny. Antek jest bez spiny. O.
Ale ja.
Mosquito?
Ja to mówię komu.
No bo się drapie, ona się drapie. Also here. O. Ty, już ma pazury powbijane w te ugryzienia. Don't, don't scratch, babe.
Ale ja też tak.
No. Komary.
Kumare.
Mosquitos. Lamok. Po filipińsku lamok. A, here. A.
No, in the Kenyas. There, when I was eating there, they eating.
Nie wiem, czy mówiłem, ale jest wtorek w ogóle, nie? Wtorek. Także, no ale i tak jest dość dużo ludzi. Znaczy dużo, no. W niedzielę to jest dramat. Także pamiętajcie, jak chcecie mieć mniej spiny, to przyjeżdżajcie tu w tygodniu. Nie w weekend.
Okay, sorry.
Patrzcie, jak Krzychu bez spiny się luzuje. Na, na wieloryba się zaparkował i jest okej.
O, orka wylądowała.
<laughs> O, decyzja zapadła zawijka.
Co tam?
Jedziemy na restaurację.
Jedziemy jeść, uwaga. O, dzięki. You, you will be happy, huh? <laughs>
Wait and come.
No, jedziemy coś zjeść. Antek już, Antek już ma sine usta. Także wystarczy.
Ale super.
Dobrze?
I
No.
Superasko.
papers.
Dobrze, ale wiesz, też tu tak dużo, długo nie posiedzisz, nie? Przyjedziesz na te wodospady, ile tu posiedzisz? Dwie godzinki, nie?
Pozdrawiam wszystkich ze Szwecji. Polaków.
Ja, ja też.
Bardzo ładne.
Fura jest, to najważniejsze.
Nagrzała się na pewno.
Przyjadę wam pokazać, jak wygląda Lazi, bo jest bardzo ładne miasteczko. No, to jest łódka mojego kumpla, ale właśnie sprzedał ją, nie? Dlatego tutaj jest przecumowana.
Chyba z dwieście razy z tej łódki nurko wyskakiwałem, nie?
A, taka zabij. Zobacz, jaka to
Tak, bo tu jest już molo, nie? Tu jest taki port. Coś niby...
Aha.
Ale oni chyba pasażerów tu nie przyjmują, ale jakieś statki z, z tym, z towarem. Miasteczko jak z westernu. Wszystkie y, ulice pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. O, tu już jest market. Tu jest market.
A jest, no.
A my się tutaj zatrzymujemy coś, coś wszamać. Antek już ma low bat.
Game over.
Idziemy do dwadzieścia cztery Plazy coś opędzlować.
Kurczaki, kurczaki.
Bo dziewczyny głodne. A ja bym w sumie też już coś wrzucił. Krzysiek pewnie też głodny. Śniada śniadania nie jadł. Ale szamkę dostajemy na raty niestety. No. Trzeba cierpieć. Krzychu już wciągnął burgera. Tak, piweczko.
Zdrówko.
To nie może, niech czeka.
Panini. Maricar panini. A Antek, Antek ciupie frytki. O, kawa.
Thank you.
To kawę? Mm.
Maricar jest kawoszka. Wjechały moje tacosy. Zaraz wam powiem, czy są dobre, czy nie, bo pierwszy raz będę to
Zaczynam internetu nie ma i tak.
Pyszne.
wciągał. Babe, but they look like with kimchi. Huh? Look.
Oh yeah.
O no.
No, wyglądają jak z kimchi, nie?
To buy kimchi, di ba ako?
Mm. Wyglądają jak ten placek po zbójnicku albo coś tam, nie?
Ale dużo zielonej cebulki. Jest okej.
Fajnie wygląda.
Sezam nawet na tej wołowinie.
Fajnie wygląda.
Kolejne gadżety wjechały.
Sajgonki, pycha.
Sajgonki i dla Gabrysia kurak.
Gabryś po polsku. Chicken.
A tacos?
Tak?
No tak jak mówiłem, jest y, kimchi. Są, są ten kiełki mung, y, dużo zielonej cebulki.
Masz tam.
Wszystko jest ok, tylko nie podchodzi mi ta marynata do mięsa, bo jest za słodka, nie? Ale reszta jest spoko.
Na jedzeni.
Najedzeni.
Na jedzeni jedziemy.
Jedziemy do, do domu.
Jedziemy na drzemkę.
Jedziemy.
Relaks, relaks.
A Maciek jedzie do roboty.
A kto trzeba?
Ktoś musi pracować, żeby ktoś miał lepiej.
Kurwa.
Takie życie, ha? <laughs> Patrzcie, jaka ryba. Mamsa. cztery kilo. A my jedziemy do, do Joli, do Krzyśka, właśnie będziemy tam y, grilla robić, a ja sobie, <clears throat> a ja sobie zrobię nurki przy okazji. Taki, taki plan.
What?
A?
What did you say? Shema.
cztery kilo, trzysta pięćdziesiąt peso za kilo, tysiąc czterysta peso, czyli jakieś one four.
How much on? one thousand four hundred? Oh my God.
Czyli jakieś e, sto dwadzieścia złotych, nie? Ale tym się najemy, no. <laughs> Ładna pogoda. Także może będzie fajny nurek, słoneczny. O! Dobra, jedziemy. Patrzcie, jaki skurkowaniec na, na tanku go wyniosłem z, z tego, nie? Z, z pomieszczenia z kompresorem. No. Nieładny, ha? <laughs> Normalnie podniosłem tank, a on na tanku siedział. No, pokażę wam, jak, jak Jola z Krzyśkiem mieszkają, nie? Bo to im chcieli nad morzem mieszkać, to, to im znalazłem takie miejsce do, do mieszkania za dwadzieścia tysięcy peso miesięcznie. Patrzcie, jakie tu dobre rzeczy będą. Wow. A Maricar, Maricar, kurde. Ja robię zamieszanie, a Maricar robi coś pożytecznego. <laughs> I said I'm only doing like a mess here, but, but you, you girls doing good things, eh? No, taki mają pokój. Wiecie, klima, wyrko. Całkiem taki przes-, przestronny. Tu się chłopaki zakomórkowali. Łazienka. Łazienka. Nie wiem, czy będzie widać, coś tam będzie widać. No, łazienka jak łazienka, z ciepłą wodą. Nie jest źle, a tak, a tak mają na zewnątrz. No, balkonik. To już moje gadżety czekają, zaraz się, zaraz się ładuje do wody. No. dwadzieścia tysięcy peso miesięcznie, tysiąc sześćset złotych. Za wynajem plus rachunki. Prąd, woda. Patrzcie, jaka jest pogoda na, na nureczki. Kurde.
Super, nie? Słoneczko. Będzie dobrze, dużo światełka pod wodą. Już mi się podoba. W sumie to zawsze mi się podoba, nie? Nawet jak jest pochmurno. <laughs> Albo w nocy to też jest dobrze. Takie okoliczności przyrody.
Tada!
Tadam! Upieczona, upieczona w piekarniku, nie? Ale, ale się zrobiło elegancko.
Nie mamy tyle chyba... Y, nie mamy chyba tyle talerzy, będziemy jedli rękoma.
Dobra, uwaga, będę filmował te.
Oczywiście, po filipińsku. Haratamy
Chyba że coś znajdziemy.
rączkami.
Nie znalazłem.
Jak, jak zobaczyłem tą rybę, to się zrobiłem głodny od razu, nie?
To teraz trzeba było gdzieś ją położyć tak. Ten stół tam ogarnąć.
Tylko że na ten... Nie, bo to...
No chodź.
A on śpi.
Patrzcie, zjedliśmy pół ryby i mamy dość, nie?
Tak.
Dość.
Wszyscy najedzeni, jeszcze Maricar trochę zje, ale...
Jak to mówią, orki są z nami.
<laughs> Pół ryby jeszcze zostało.
Jeszcze jedna rodzina się naje.
No. Będzie na później. Muszę wam jeszcze pokazać, bo, bo Gabriel je kurczaka. Chcesz o tym coś opowiedzieć? Nie? Ale fajne masz wąsy. <laughs> Dobry kurczak? Dobry. No. Kurczak jest dobry, to najważniejsze.
Gabriel tylko kurczak.
Dawaj żółwia.